Cześć, witaj na kanale Wspieraj Kulturę. Ja nazywam się Robert Jasiak, jestem człowiekiem od książek. To moja pierwsza wideo recenzja od wielu, wielu lat. Chciałem opowiedzieć Ci o książce Marty Bijan, Muchomory w cukrze, którą przeczytałem całkiem niedawno. Myślę, że nie zajmę Ci więcej niż trzy minuty. No to zaczynam. Powieść zaczyna się od pięciu maturzystów, którzy postanawiają wspólnie spędzić wakacje. I to nie jak na początku zakładałem, na przykład na Sycylii, Dominikanie, Ibizie czy Kanarach, tylko w domku ze szkła i drewna, który jest usytuowany głęboko, głęboko w lesie. Miałyby to być ostatnie wspólne wakacje przed rozpoczęciem studiów. Miała być to ucieczka od problemów, pełna relaksu i przygód, ale takich pozytywnych. Ale sytuacja zrobiła się mocno gęsta, mroczna i zupełnie inna niż mogłoby się na początku wydawać. Bohaterowie są odcięci od świata. Ten domek z drewna i szkła znajduje się pośrodku niczego, a z każdą stroną, z każdą chwilą bohaterowie zaczynają tracić poczucie bezpieczeństwa. Książka dla mnie opisuje wiele uczuć i jedną z nich jest potrzeba akceptacji, którą tak wielu, wielu z nas potrzebuje, ale opisuje również problemy takie jak nerwica czy lęk, może nawet depresja, którą wielu z nas doświadcza. Czytając Muchomory w cukrze, czułem, że z każdą chwilą sytuacja staje się coraz bardziej napięta. Marta Bijan subtelnie buduje niepokój, który powoli przeradza się w strach. Od początku, gdy czytałem tę książkę, wiedziałem, że coś mnie zaskoczy. Ale moment kulminacyjny to totalny blow my mind. Bohaterowie tej powieści są naprawdę fajnie skonstruowani. Sam czytając to, znów poczułem się młody. Wróciły moje wspomnienia z czasów liceum, ale tak naprawdę najbardziej spodobała mi się Pio. Delikatna, naturalna, wrażliwa, dla mnie super. To była moja pierwsza książka z gatunku Young Adult. Marta Bijan stworzyła niesamowitą opowieść, poruszającą bardzo ważne współcześnie tematy, właśnie takie jak wykluczenie społeczne, potrzeba akceptacji, nerwica, lęk. Doskonała książka. Jeśli o mnie chodzi, o moją ocenę, to jest mocne cztery na pięć.